Porozmawiajmy o współczesnym terroryzmie. Skupmy się na pojęciu terroryzmu, które jest dość niejednoznaczne, wartościujące i bardzo często używane nieprawidłowo, szczególnie w kontekście, gdy nie jest polityczne, ale o tym za chwileczkę. Następnie skupimy się na ataku terrorystycznym i na końcu powiemy, skąd możemy czerpać wiedzę na temat aktualnych incydentów o charakterze terrorystycznym czy też terrorystycznych. O tym, co jest charakterem terrorystycznym, a co jest terroryzmem, też za chwileczkę powiem. Zaczynając od pojęcia, warto zwrócić uwagę na samo słowo terroryzm, które pochodzi od słowa terror, a to się wzięło w językach europejskich, przede wszystkim ze staroindyjskiego tras, które oznaczało strach lub grozę. Przeszło do języka łacińskiego i greckiego ters, tres, terreo, które oznaczało również zastraszać, przestraszać. Pojęcie to ewoluowało i było związane nieodłącznie z władzą, nie tylko władzą polityczną, ale władzą publiczną w ogóle, w ujęciu niekoniecznie instytucjonalnym, ale bardziej relacyjnym. Relacyjnym, czyli chodziło o instytucje panowania, podporządkowania, ale o tym za chwileczkę. Pojęcie to nabrało mocy szczególnie w czasie rewolucji francuskiej, gdy chociażby Maksymilian Robespierre kojarzył je z cnotą, czyli z pewnego rodzaju sprawiedliwością, oczyszczeniem. Terroryzm był celowy, systematyczny, a zatem i sprawiedliwy, nieodłącznie kojarzony z władzą państwową. Stąd często terror i terroryzm kojarzony był z państwem i przekraczaniem pewnych granic przemocy, przymusu i posłuszeństwa. Zmienia się to pod koniec wieku dziewiętnastego, gdzie rozpoczyna się faza współczesnego terroryzmu. Chociaż nowoczesny terroryzm datuje się na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy rok, kiedy Ludowy Front Wyzwolenia Palestyny porywa izraelski samolot linii El Al lecący z Rzymu do Tel Awiwu. Rozgłos tamtego wydarzenia umiędzynarodawia nie tylko działalność tego odłamu Organizacji Wyzwolenia Palestyny, ale przede wszystkim umiędzynaradawia kwestię palestyńską. Terroryści zaczynają sobie zdawać sprawę z tego, że rozgłos, szczególnie w mediach, jest dla nich najlepszą formą komunikacji, propagandy i wymuszania pewnych elementów zachowań na władzy politycznej i władzy publicznej. Próby definiowania terroryzmu zarówno w badaniach nad terroryzmem, w naukach politycznych, stosunkach międzynarodowych, naukach prawnych, naukach o bezpieczeństwie nie powiodły się. Podejmowano nawet wysiłki wypracowania wspólnej definicji na forum międzynarodowym, które spełzły na niczym. Przyjęto zatem kilka definicji administracyjnych w poszczególnych krajach, które umożliwiają między innymi przeciwdziałanie tego typu przemocy politycznej, bo terroryzm jest zawsze polityczny, niezależnie pod jakim sztandarem się ukrywa, czy sztandarem interpretacji religijnej, czy antyfeminizmem, czy antysemityzmem, czy też walką narodowo-wyzwoleńczą. Jego celem jest dążenie do wywarcia określonej presji na władzę, żeby zmieniła swoje zachowanie lub zmieniła swoją formę lub nawet oddała władzę, jeśli mówimy o terroryzmie rewolucyjnym. Na użytek naszego wykładu proponuję przyjąć definicję, że terroryzm jest formą radykalnej przemocy politycznej stosowaną przez ugrupowania lub jednostki, która jest przede wszystkim podejmowana z premedytacją, więc jest przestępstwem umyślnym, nastawiona na wpływanie na szerszą społeczność niż bezpośrednie ofiary przemocy poprzez wywołanie strachu. Zauważcie, że mamy tutaj do czynienia z pewną formą kreacji i manipulacji określonych odczuć i zachowań. Dodatkowo jest wykorzystywany do demonstracji sprzeciwu wobec przyjętych norm, wartości, szczególnie w kontekście politycznym. Jest nakierowany na decydentów politycznych, żeby zmusić ich do podjęcia lub zaniechania pewnych działań. Wobec tego wyróżnikiem terroryzmu jest polityczność. Polityczność, która odnosi się do relacji władzy. Ostatecznym celem terroryzmu, każdego ataku terrorystycznego, każdego działania, niezależnie czy mówimy o finansowaniu, rekrutacji, werbunku, propagandzie, jest dążenie do zdobycia pewnego celu związanego z władzą polityczną. Terroryzm nie jest kapryśny, nie jest też szalony, jest działaniem umyślnym. Mimo że jego spiskowy charakter przez wielu publicystów uznawany jest za wspomnianą na początku naszego spotkania klasyczną horror historią naszych czasów. Jest wiele definicji, które nic nie wnoszą, niczego nie zmieniają, ale pięknie zapisują się na kartach chociażby studiów nad bezpieczeństwem, studiów nad terroryzmem. Często popularną definicją przytaczaną przez wielu badaczy jest definicja Briana Jenkinsa. Właściwie nie definicja, raczej metafora traktująca terroryzm jako teatr, gdzie mamy widownię, statystów i określonych e, aktorów. Tutaj odwołuję się do pracy profesora Bolechowa z Wrocławia. Najważniejszą istotą terroryzmu jest przemoc, która pełni funkcję manipulacyjną, kreacyjną, o czym już powiedziałam, oraz wpływa, czyli ma za zadanie pewnego komunikatu do władzy, rozumianej w bardzo szerokim sensie, też jako władza publiczna. Komunikatu, do którego dąży dana organizacja terrorystyczna. Fakt, że nie ma jednej definicji terroryzmu, nie wpływa na systemy zajmujące się zwalczaniem tego zjawiska. Tak jak już wspomniałam wcześniej, większość państw przyjmuje definicje o charakterze administracyjnym. Mogą być to definicje zawarte w pewnych regulacjach dotyczących instytucji, czy instytucji kontrwywiadowczych, czy instytucji śledczych zajmujących się rozpoznaniem tego zjawiska, lub też znajdują się uregulowania w kodeksach karnych. Bardzo często wynikają one z inspiracji przyjętych w rozwiązaniach ponadnarodowych. I tak, odwołując się do decyzji ramowej Unii Europejskiej z trzynastego czerwca dwa tysiące drugiego roku, Polska zmodyfikowała swój kodeks karny i wprowadziła w kwietniu dwa tysiące czwartego artykuł sto piętnasty paragraf dwudziesty definicję przestępstwa o charakterze terrorystycznym. Jest to przestępstwo kierunkowe o szczególnym zabarwieniu. Na mocy tej definicji uznano terroryzm za szczególnie antyspołeczną działalność o szczególnej szkodliwości. Definicja taka jest wystarczająca, żeby uznać określone przestępstwa mające charakter Terrorystyczny, czyli ukierunkowany na szerzenie przemocy politycznej. Jak zauważycie, w debacie publicznej ta definicja nie jest stosowana i słowo terroryzm jest pojęciem wykluczającym, pejoratywnym, bardzo często odwołującym się do e, chociażby codziennej e, aktywności, działalności czy też cech charakteru. Terroryzm to nie tylko akt terrorystyczny, warto o tym pamiętać. Teraz chciałabym przejść do cech ataku terrorystycznego jako tego elementu aktywności terrorystycznej, która najczęściej dociera do audytorium, czyli do nas, chociażby dzięki mediom. Atak terrorystyczny ma określony schemat. Terrorysta, indywidualny sprawca lub grupa terrorystyczna podejmuje określone działanie wymierzone przeciwko celowi bezpośredniemu. Ten cel bezpośredni może być symboliczny, symboliczny dla danej społeczności, dla danego kręgu kulturowego, symboliczny dla władzy. Czas może być również symboliczny. Mogą być to określone ważne święta narodowe, sympozja międzynarodowe, Światowe Dni Młodzieży, rozgrywki sportowe i tak dalej. Może być to cel absolutnie wybrany losowo i bardzo często w literaturze możemy spotkać określenie zbrodnia moralnie ślepa, gdy dobór ofiar zależy wyłącznie od doboru miejsca. Miejsce jest określonym atraktorem dla działalności terrorystycznej. Atraktorem, czyli zwiększa potencjalny przekaz medialny, no, jak na przykład miejsca użyteczności publicznej, różnego rodzaju środki komunikacji, ale także coraz częściej infrastruktura krytyczna staje się celem ataków terrorystycznych, bo jej sparaliżowanie wpływa bezpośrednio na społeczność. W każdym razie, wracając do schematu, terrorysta lub terroryści podejmują działanie wobec celu bezpośredniego. I jak wspomniałam już, cel bezpośredni nie jest tak naprawdę celem terrorystów. Celem terrorystów ostatecznym i tak naprawdę pierwotnym za, zarazem jest wpływ na władzę, żeby podjęła lub zaniechała określonych zachowań.
Natomiast, żeby go osiągnąć, podejmowane są określone działania. I tutaj modus operandi sprawców jest przeróżny. Dominują przede wszystkim zamachy bombowe, niszczenie mienia. Tu w zależności od tym, o jakiej organizacji terrorystycznej mówimy. Wybór celu bezpośredniego ma określone zadanie. Ma on sprawić, że widok ofiar, najczęściej za pośrednictwem przekazu medialnego, ma wpłynąć na audytorium, na tych, którzy patrzą, ma wywołać strach określonych społeczności, bardzo często o profilu wielonarodowym, choć nie zawsze to zależy od organizacji, o której mówimy i jej aktywności. Natomiast ten strach ma odegrać kluczową rolę w transmisji przekazu, jakiego chce dokonać organizacja terrorystyczna do władzy, i w ten sposób schemat się zamyka. Czyli podstawowym wyróżnikiem ataku terrorystycznego jest określone działanie podejmowane wobec celu bezpośredniego, które ma wpłynąć na ofiary pośrednie. I te ofiary pośrednie mają wywrzeć decyzję na celu pośrednim, czyli na władzy. Terroryzm nie jest homogenicznym zjawiskiem. Są różnego jego formy i rodzaje. Terroryzm może mieć wymiar wewnętrzny, rodzimy, międzynarodowy, transnarodowy, czy też może być terroryzmem wewnętrznym obcego pochodzenia. Wyróżnia się kilkadziesiąt uwarunkowań, przesłanek i katalizatorów, które wpływają na fascynację radykalną przemocą polityczną. Przesłanki indywidualne, przesłanki społecznościowe, sieci społeczne oraz przesłanki na szczeblu systemowym mogą wpłynąć na fascynację terroryzmem. Niestety ani nauka, ani praktyka nie posiada klucza, jakie uwarunkowania historyczne, polityczne, ekonomiczne, kulturowe, religijne, społeczne, ekonomiczne, technologiczne przyspieszają rozwój terroryzmu. Warto pamiętać o detonatorach, katalizatorach, różnego rodzaju wydarzeniach inicjujących, które wpływają bezpośrednio na jednostkę, że zaczyna odnajdywać się w mowie nienawiści, i zaczyna moralnie w jakiś sposób tłumaczyć działalność określonego ugrupowania. Bardzo ważnym elementem jest też oddziaływanie grupy, presja środowiska, sieci społeczne i atrakcyjność terroryzmu jako wybór ścieżki zawodowej, szczególnie dla osób z doświadczeniem militarnym czy paramilitarnym. Terroryzm nie jest aktywnością ograniczającą się tylko i wyłącznie do aktywności męskiej. Coraz więcej kobiet zaangażowanych jest zarówno w działania skrajnej prawicy, lewicy i ruchów o charakterze religijnym. W tym ujęciu mówię tylko i wyłącznie o działaniach o charakterze terrorystycznym, nie o całej plejadzie ruchów politycznych na arenie międzynarodowej czy krajowej. Wyróżniane są nurty ideowe terroryzmu w zależności od różnego rodzaju wariacji na temat interpretacji sceny i środowiska politycznego. Stąd bardzo często autorzy i twórcy określonych raportów dotyczących działalności terrorystycznej wyróżniają na przykład terroryzm anarchistyczno-rewolucyjny, terroryzm prawicowy, terroryzm jednej sprawy, o którym zaraz powiem, terroryzm narodowo-wyzwoleńczy, czy też separatystyczno-narodowościowy oraz terroryzm religijny, ze szczególnym wskazaniem terroryzmu islamskiego, tudzież terroryzmu dżihadystycznego, tutaj w zależności od um, raportu. Warto pamiętać, że terroryzm religijny to nie tylko terroryzm islamski. Występują organizacje szczególnie o profilu krajowym, czyli rodzimym, na przykład w Stanach Zjednoczonych, które inspirują się religią chrześcijańską, na przykład. Jeśli chodzi o terroryzm jednej sprawy, to też jest problem z jego interpretacją, dlatego że terroryzmem jednej sprawy jest aktywność grup, która odwołuje się do szczególnie palącej sprawy społecznej, na przykład terroryzm antyaborcyjny w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie czy w Wielkiej Brytanii, który czerpie też z wartości chrześcijańskich, więc jego kwalifikacja do terroryzmu jednej sprawy czy terroryzmu religijnego może różnie mieć odzwierciedlenie w statystykach.
Terroryzm z jednej sprawy to też ruchy o profilu ekologicznym czy animalistycznym, które przez niektórych badaczy zaliczane są do ruchów o charakterze lewicowym. Każdego dnia terroryzm generuje od kilkunastu do kilkudziesięciu ofiar śmiertelnych. Według na przykład globalnej bazy terroryzmu prowadzonej przez konsorcjum START Uniwersytetu Maryland, najbardziej zagrożone regiony działalnością terrorystyczną znajdziemy na Bliskim Wschodzie, Afryce, w tym coraz większa aktywność w Afryce subsaharyjskiej. Globalna baza terroryzmu ma szczególne znaczenie dla innego raportu, raportu Global Terrorism Index, publikowanego corocznie przez Instytut Ekonomii i Pokoju w Sydney, który jest podstawowym źródłem informacji w ujęciu globalnym w ponad stu sześćdziesięciu trzech krajach, jeśli chodzi o aktywność organizacji, które mają wyłącznie wymiar międzynarodowy. Informacje te przekazywane są przez poszczególne państwa lub zbierane z informacji prasowych, stąd ich wiarygodność również budzi pewnego rodzaju zastrzeżenia. Niemniej jest to podstawowy wyznacznik trendów międzynarodowych, jak również publikowana na stronach Departamentu Stanu U S A baza w formie Country Report on Terrorism. Jest to baza dotycząca nie tylko incydentów terrorystycznych, ale także zawiera w sobie odniesienia do rozwiązań antyterrorystycznych podejmowanych przez poszczególne państwa. Mimo znacznego spadku aktywności terrorystycznej w ujęciu globalnym od roku dwa tysiące dwudziestego, co jest związane przede wszystkim z obostrzeniami pandemicznymi, aktywność w cyberprzestrzeni stale rośnie. Wspomniane przeze mnie raporty, które odnajdziecie na stronach czy Departamentu Stanu, czy Instytutu Ekonomii i Pokoju, nie dotyczą aktywności terrorystycznej w cyberprzestrzeni, o czym warto pamiętać. W każdym razie, jeśli chodzi o globalny indeks terroryzmu za rok ubiegły, to w dalszym ciągu kraje o największym indeksie, czyli największym wskaźniku śmiertelności i aktywności terrorystycznej to Afganistan, Irak, Nigeria, Syria i Somalia. Organizacje uznane za najbardziej niebezpieczne na świecie mają profil religijny. Przede wszystkim należy wymienić tu dżihadystyczną Al-Kaidę wraz z jej filiami, o strukturze hybrydowej, Państwo Islamskie, talibów, Boko Haram, działające głównie w Nigerii i poza jej granicami, organizacja specjalizująca się przede wszystkim w zamachach samobójczych z udziałem małoletnich, w tym dziewcząt, oraz Ash-Shabaab, działająca na terenie Somalii i państw sąsiadujących. Raport Globalny Indeks Terroryzmu wspomina, podobnie jak raporty publikowane w Stanach Zjednoczonych, o drastycznym rozroście sieci prawicowych, szczególnie w U S A, Norwegii i Francji. Jeśli chodzi o aktywność terrorystyczną na terenie Unii Europejskiej, miarodajnym raportem jest corocznie publikowany w połowie roku, w miesiącach wakacyjnych, raport T S A T. Raport wydaje Europejski Urząd Policji, niemniej dane pozyskuje między innymi poprzez Europejską Jednostkę Współpracy Sądowej. Raport ten pozyskiwany jest od instytucji państw członkowskich zajmujących się zwalczaniem terroryzmu, jak również od Ministerstw Sprawiedliwości. Dane dotyczą przede wszystkim e, osób e, zatrzymanych, e, osób, e, wobec których postawiono zarzuty i osób skazanych. Jeśli chodzi o rok dwa tysiące dwudziesty, miało miejsce pięćdziesiąt siedem ataków terrorystycznych i jest to drastyczny spadek w porównaniu do lat wcześniejszych. Na pewno tego nie pamiętacie, ale w latach osiemdziesiątych czy jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych, jeśli chodzi o Europę Zachodnią, tych ataków było powyżej czterystu. Ze względu na aktywność organizacji przede wszystkim o profilu narodowo-wyzwoleńczym w Hiszpanii, Francji, ale także Wielkiej Brytanii. Obecne statystyki Europolu nie obejmują już Wielkiej Brytanii, co wpłynęło też na spadek incydentów odnotowanych w T S A T. Dotychczas Wielka Brytania generowała jedną z największych liczb dotyczących incydentów o charakterze terrorystycznym, czy też incydentów terrorystycznych związanych przede wszystkim z aktywnością nowej irlandzkiej armii republikańskiej.
Patrząc na statystyki z zeszłego roku, najbardziej aktywne organizacje, jeśli chodzi o akcje terrorystyczne, związane były z ruchami o charakterze anarchistyczno-lewicowymi i najwięcej takich operacji terrorystycznych przeprowadzono na terenie Włoch. Osób zatrzymanych było czterysta czterdzieści dziewięć, jest to również spadek w stosunku do lat wcześniejszych, gdzie głównie zatrzymania miały miejsce na terenie Francji, Hiszpanii, Niemiec, ale także Belgii. W tym aspekcie dominują osoby oskarżone o powiązania z organizacjami dżihadystycznymi, przede wszystkim z Państwem Islamskim i różnego rodzaju filiami Al-Kaidy. Wiąże się przede wszystkim zatrzymania tego pierwszego typu z powrotami zagranicznych bojowników z Iraku i Syrii. Jeśli chodzi o współczesny terroryzm, bardzo zachęcam do zapoznania się ze statystykami, które są umieszczone na stronach czy Departamentu Stanu, czy Europolu, czy Instytutu Ekonomii i Pokoju. Warto też zwrócić uwagę, że jedenastego marca jest to Europejski Dzień Pamięci Ofiar Terroryzmu, który ma złożyć hołd przede wszystkim wydarzeniom, które miały miejsce w roku dwa tysiące czwartym w Unii Europejskiej. Chodzi o zamachy w Madrycie dokonane przez bojowników Al-Kaidy, w których zginęło sto dziewięćdziesiąt jeden osób, a ponad tysiąc osiemset zostało poszkodowanych. Międzynarodowy Dzień Pamięci i Hołdu Ofiar Terroryzmu obchodzony jest dwudziestego pierwszego sierpnia od roku dwa tysiące osiemnastego.